Dzień dobry moi kochani, witajcie w grze na podstawie Trolli. Słuchajcie, filmu kinowego, który, który wyjdzie niebawem, czy już wyszedł, w sumie miał premierę niedawno. Jeżeli chodzi oczywiście o, o e, premiery tam zagraniczne, za granicą. Fajna gierka, bardzo, bardzo mi się podoba, strasznie malownicza i myślę, że wam się również ona spodoba. Dobrze. Dobrze, tu mamy coś. Ok, markecik. Też dostaliśmy level up, szósty poziom, bardzo fajnie, cieszy mnie to. You know for forest is huge, but you are not alone. If your friends are playing, you will be able to see them. Ok, czyli jak będzie ktoś grał, to będziemy ich widzieć. Możemy połączyć z Facebookiem, oczywiście ja to zrobię i będziecie mogli mnie dodać do znajomych, ale to zrobię niebawem. Teraz na pewno, na pewno tego nie zrobię. Dopiero potem połączymy z Facebookiem. No i będziecie mogli mnie do znajomych tutaj wtedy dodać. Okej. Dobrze, to poszukajmy teraz jakichś innych, innych tutaj rzeczy. Dobra. Zasadźmy przede wszystkim, musimy zasadzić tutaj, słuchajcie. Oj, nie, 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 nie. No dobra, niech będą tutaj. Tutaj sadzimy tak, tutaj pana Grzebyka musimy dać. No i dostaniemy różne inne rzeczy, ok. Jedziemy sobie tu do środka. Musimy podreperować, podreperować, nakarmić nasze stworzonka. Patrzcie, jakie malownicze miejsce. Bardzo mi się podoba ono. My tego tutaj. Dostanie level dzięki temu poziom kolejny. Piąteczka zbita. Dobra, maksik. On tutaj widzę jest na, na maksa nastawiony, ale i D J, ten nasz D J tutaj musi zregenerować siłę. Dobrze, i pójdziemy chyba zagrać jakąś, na imprezkę pójdziemy. Quest completed, czyli wykonaliśmy zadanie. Ok, teraz dziesięć tych i gift from artist. Ok, no dobra. To jest co? Niech będzie. Tutaj sobie dodamy kolejne mieszkanie. Ok, nam rosną już te urosły tutaj wszędzie te truskaweczki.
Ja sobie tu zasadzę, a tutaj drzewka. Okej, pieniądze dostaliśmy. Dobrze, tu jakaś poczta jest, z tego co widzę. Nie mamy żadnej poczty. Możemy iść, słuchajcie, tutaj na party. Zobaczymy, mam nadzieję, że się uda nam coś tutaj zrobić na tej imprezie. Lecimy. Dobra, musimy tutaj występy zaopatrzyć. Zaopatrywać. Dobra, cyk. Teraz. Proszę bardzo, ale subcio nam poszło. Naprawdę. Trzy złote gwiazdki zawsze się przydadzą. No imprezka wykonana. Ok, i teraz co? czternaście procent na cookie mamy. Gift boxa mamy na pięćdziesiąt siedem procent. Wiecie co? Ja poproszę tego gift boxa. Wiecie dlaczego? Bo mamy zadanie na to i wolę gift boxa zrobić. Otwórzmy. Ok. Dostaliśmy jednego, otworzyliśmy. Jeszcze musimy jedną, jednego gift boxa otworzyć. Dobra. Lecimy na, na tutaj na te, na, na te party, na tą imprezę. Dobrze. Okay, pięknie nam wyszło. No i tyle. No i prezencik tu dostaniemy zaraz. Pewnie. To jest sto dwadzieścia końców, dwieście trzydzieści cztery. Tylko że mm, ja chcę questa wykonać, tak jak mówię. Tak zrobimy. Niech questik idzie. Dobra, co dostaniemy z giftboxa? Nie wiem nawet, co dostałem. Ale dostaliśmy zadanie, wykonaliśmy. Dobrze, tu sześć minut to trwa.
Dopiero na dziesiątym poziomie możemy upgrade'ować. Mhm. Jak sobie tutaj tańczy, będziemy go upgrade'ować i ulepszać. I tu tokeniki. Na pewno na... Okej. Okay. Aktywność robi tutaj. Piąteczka, kolejny poziom. Level up, pięknie. Okej, szczęśliwy jest ta, nasz, nasz trolek. Dobra. Idziemy na disco imprezę. Oj, truskawek nam brakuje. Musimy więcej truskawek zasadzić. Dobra. Okej, rzutem na taśmę się udało to zrobić, słuchajcie. Dobrze. Ciekawe, kogo dostaniemy. Może kogoś takiej klasy rangi epickiej. To by było coś. O, tutaj jest R. Grimmer. Garland. No słuchajcie, tego byśmy z chęcią dostali. Może się uda. Czy się udało, to jest pytanie. Jest, chyba się udało. A nie, słuchajcie. Ale dostaliśmy specjalnego dziesięć na dziesięć tego trolla i powinniśmy go mieć już. Tak?
Tutaj za siedemdziesiąt pięć ciasteczek możemy dodać. Możemy sprzedać niektóre surowce. Mamy grzebieni dużo. Dobra. Wiecie, bo przestawiłem. Coś możemy zbudować tutaj. Dance, D J Station. Poppy, patrzcie, Poppy tu jest teraz. Upgrade'ujmy to, będzie tutaj coś się działo ciekawego. Aha, now za siedemdziesiąt pięć. sześć, okej, dobra, no okej, niech będzie. Trochę monet dostaliśmy. Mamy szósty poziom dopiero. Ten sobie tu tańczy. Dobra. Sobie tu się uczy. Tutaj coś zostało wyprzedane. Store strips, tokens. O, dostaliśmy, patrzcie. Glimmer. Patrzcie, w tym domku może mieszkać teraz kolejna osobka. Wejdźmy, bo one, oni tutaj mają zajęcia, a my sobie damy po prostu... Tu jest ten Glimmer. Zaraz ją tu nakarmimy. Okej, zadowolona piąteczka. Jest, udało się. Okej, ma maksa teraz. No dobra. Trzy trolle tutaj mieszkają, mamy siódmy poziom. Dostaliśmy czy coś. Okej, sto tych, muszę check out. Po co nam dekoracje? No dobra, niech będzie.
Basic Epic. You can climb cactus each day of for next. Okej, ciekawe. Ciekawe. Okej, tu dostaliśmy coś. Aha. Ten sobie tu tańczy. Mamy troszkę truskawek. Bym powiększył to. Oj, trochę nie dołożę tego, tak? Dobra. Coś mogę tu jeszcze zbudować. Trampolina i tak dalej, no. Trochę mi to zejdzie, zanim coś takiego dostanę. Słuchajcie, skipnę to. Dobra, upgrade'ujmy te wszystkie rzeczy. Ciekawe, co dają nam te punkty z dekoracjami. Ja sobie to poprzestawiam. Tu miejsca w końcu też nie ma. Dobra. To w tym domku na razie nie ma możliwości, żeby ktoś przyszedł. Niech będzie. Lecimy na koncercik. Truskawek nam bardzo brakuje. Okej, ona ma dość duży bonus, to lecimy, słuchajcie. <clears throat> Dobrze, zbierajmy wszystko.
Okej, no. Nie wyszło, ale za dwa razy dwadzieścia trzy procent bonus. Ciekawe do czego to jest. To jest ten boost. Że się uda. Teraz. No, zielony chyba. Okej, chociaż tyle wyszło z tego. Okej, widzicie, truskawki są nam potrzebne. Truskaweczki teraz są nam potrzebne. Bardzo mało mamy truskawek. Co tu jest? Okej, możemy kupić pięć, sold out, ok. Zawsze się przyda. Ok, co my tu mamy? Niech tam sobie tańczy dalej. Czemu nie? Wejdźmy do domu, skip, ok, next need. Dopiero za dziesięć minut. No niech będzie. Ok, czyli brakuje mi jeszcze paru. Czy mogę iść potańczyć jeszcze? Mogę. <clears throat> Dobra. Mamy trzy gwiazdki, jest spoko. Nieważne, ale są trzy gwiazdki, to jest istotne. Mam nadzieję, że coś wylosujemy konkretnego. Zobaczmy, co teraz wylosujemy.
O, pięknie, słuchajcie, w końcu się udało. Ra-, e, rzadką postać, pięknie, pięknie. Bardzo ładnie. Ej, tutaj move you, you don't have a key, czyli takiego trolla potrzebujemy. Dobra, ja lecę jeszcze raz tutaj, słuchajcie, powalczyć. Dobra, graj, graj D J-u. Dobra, teraz już mamy wszystko. Ciekawe, czy uda mi się znowu tą w-, kolejnego trollka tutaj zdobyć. dwadzieścia dziewięć procent, no zobaczymy. Niebieski. Ale to będziemy mieli kolejnego, słuchajcie, trolla. Dobra, tu musimy zebrać. Upgrade'ujmy wszystkie te pola. Pearl. Okej, czyli co? No niech sobie wejdzie do tego domku przecież. Oj, coś się zacięło. No dobrze, to nic, moi drodzy. Tyle, tyle w temacie. Czas na kolejne niebawem.